Cześć kochani, witam się z Wami w nowym filmie i właściwie witam się jako taki narrator tego filmu, a dlatego, że najpierw pójdziemy sobie i właśnie dajcie mi znać, co myślicie o sklepie SINSAY, bo byłam parę dni temu, przepraszam za mój głos, ale cały czas nie domaga, byłam parę dni temu w Sinsayu, no dobra, może ponad tydzień, <laughs> bo tak zdrowotnie jakoś wychodziło i podobało mi się parę rzeczy, także dajcie znać, może zrobię zamówienie przez internet, tak żeby przyszło do domku, żeby mogła Wam pokazać wszystko, ale dajcie znać, czy Was to interesuje, bo szczerze, ja do Sinsaya nie zaglądałam latami i zauważyłam, że bardzo fajne rzeczy mają. Przyjaciółka mi też nadała, że mają inne działy niż tylko kobiece, a widzicie, ja tak bardzo w tyle byłam. Także to jest pierwszy temat, a teraz cofniemy się trochę w czasie.
Pozycja na surykatkę.
Tak.
<laughs> O.
Uwielbiam tą pozycję. Jesteś boski, Eddie.
Ogonem sobie wyrównuję balans. <laughs> Ale
<laughs> Jaki dół! To zobacz od przodu, jaką on ma minę. Coś mu nie gra.
przygotowanie do kąpieli. Jest i pies. Pies tutaj, on wie, że coś będzie zaraz się działo. Tu mamy naszą, o, to będzie tu sobie leżało. Tak? Ty wiesz, co tu będzie. Tam będziesz zaraz. Tam. Tam będziesz się kąpał. No, tam będziesz. Jesteś gotów? Bierzemy ręcznik i zaczynamy proces kąpieli, tak? Tam będzie Eduś, tak. No, po pierwszej nieudanej próbie i ucieczce wszystko wylądowało tutaj. Ale obawiam się, że to nie nastąpi dziś. Chociaż może. Przed chwilą nawet nie chciał do korytarza wejść. Siema. Jesteś youtuberowym pieskiem? Tak, tam jesteś ciekawy, co tam jest. No tam miałeś kąpać dupkę. I co? Wykąpiemy, czy nie da rady? Edusiu? Chodź, wykąpiemy się, chodź. Dobra? <laughs> Chodź.
Zmierzymy sobie co nieco.
Na szybciocha pokazuję Wam stanik sportowy, który zamówiłam z Nike. To jest stanik z wysokim wsparciem. Ja mierzę rozmiar L, bo on wypada mniejszy. Jest strasznie drogi, bo 350 zł i słuchajcie, ja go nie zostawiam, dlatego że to wsparcie nie jest dla mnie wystarczające. Tutaj bardzo mocno się wpija. No i zdecydowanie nie.
Że to będzie tylko wstawka do filmu, to pokazuję Wam się w takim, a nie innym stanie. Odebrałam właśnie paczkę od Zalando Lounge i tutaj były zamówione buty do trenowania, do wiecie, takiego treningu domowego albo siłowego na siłowni. I takie oto buciki ja zamówiłam
Rozmiar 39, niby to jest 25 cm wkładki, ale słuchajcie, zupełnie nie. Duży paluch mnie uciska w prawej stopie, a jak wiecie lub nie wiecie, ja pod prawą nogą muszę mieć jeszcze podpiętkę, więc automatycznie mój palec idzie jeszcze bardziej do góry. No tak niestety jest. Fajne buty, ładnie wykonane, bardzo lekkie, taka podeszwa, wydaje mi się, że fajna antypoślizgowa. No ale niestety są za malutkie. Pokażę Wam, jak na nodze wyglądają i na sylwetce, ale <laughs> niestety ja będę musiała je odesłać. Słuchajcie, mam tak wielki problem ze znalezieniem butów do treningu, że szok. Po prostu miałam jedne, tak jak pamiętacie, chyba 8, 9, 10 lat, no może nawet. No i je zajechałam zupełnie, a teraz szukam i nie mogę znaleźć. Także mam <laughs> nadzieję, że w końcu się to powiedzie. A drugie buty, które były w tej paczce, to Vansy. A wiecie, że ja jestem wielką fanką Vansów i chciałam beżowe, ładne Vansy. No i słuchajcie, przyszły. Czy one są ładne? Nie, nie są ładne. Są w pełni zamszowe, czego właśnie z Zalando Lounge jest ten problem, że tak, nie widać różnych rzeczy, to jest raz. A dwa, że kurczę, różne błędy tutaj są na tych butach czasami. Właśnie widzę, że tutaj jest klej. Nie wiem, czy widzicie. Sznurówek nawet nie wsadzam, to był mój rozmiar, no ale niestety to nie dla mnie. Także ten beż akurat mi się nie podoba, bo on tak wchodzi w taką zieleń, coś takiego. Także odkładam to, do widzenia i pokażę Wam tylko Under Armoury. Nie wyglądam zbyt korzystnie, no ale nieważne, chciałam Wam pokazać. Bardzo fajnie wyglądają te buty, naprawdę, i są super lekkie, mega zgrabne i wiecie, naprawdę fajnie by pasowały do wszystkich strojów, no bo są czarne, fajny jest ten akcent kolorystyczny, no ale niestety rozmiar zdecydowanie za mały. Cześć, witam się z Wami.
Zakaz karmienia zwierząt.
Za mną, tak, za mną jest Kubuś, zakaz karmienia zwierząt, a Kuba to przeczytał, dlatego że jesteśmy dzisiaj w zoo. Dzisiaj jest 16 maja i Paweł ma urodziny, w związku z czym cały dzień, mimo tego, że jest to poniedziałek, spędzamy rodzinnie razem, prawda Kubuś? Od rana było śpiewanie 100 lat, a teraz jesteśmy w zoo. Coś Wam pokażę, ale za dużo nagrywać nie będę. To jest Pawła dzień i z nim chcemy spędzić ten czas najbardziej. Tu mamy takie zwierzątko.
I tatunga.
No i sobie chodzi we wodzie. Ale fajnie.
Albo angielska, albo niemiecka, albo ukraińska.
Zobaczcie, jak Kuba wygląda jako podróżnik. Nowe buty wjechały. Takie pokemonowe skarpety, spodenki, bluzka, plecak podróżnika, nowy bucket i nawet okulary są przecież pokemonowe.
A skoro ja już się jak zatrzymaliśmy, to ja mama, będziesz trzymać mi ten, to ja sobie zostanę to robię.
Tak, Kuba sobie z Zośką poćwiczy. <laughs>
Tata czy mama, nie wiem.
No, tutaj też mamy modnisia jednego.
Ale duży. Ten Melman, który tu tam nie jest tamtymi dwa bajka, to on chyba dostał.
Mhm.
Gdybym miał tu kogoś zaadoptować, to jak już.
Ja wilka.
Ja tak samo.
Nie. Ja utożsamiam się z lemurami i ja wziąłbym lemura.
Ja tak samo.
Albo leniwca.
Ja bym wziął albo hipopotama, albo bym wziął żyrafę, albo bym wziął wilka, albo lemury.
Mhm. No dobra.
Ale najbardziej bym chciał wilka i lemury. Czemu wiesz, że wilki są bardzo nieładne? One są przepiękne. Tak samo jak tamten miś jest przepiękny. Wilki są też... Czemu tak dookoła biega? Czemu on tak dookoła biega?
Bo nie umie usiedzieć jak tata.
<laughs> Jak nasz Eduś się patrzy. I ma taki język jak nasz Eduś.
Jeśli chodzi o mnie, to ja się już z Wami pożegnam. Ja, narrator Asia. Ale może będziecie chcieli zobaczyć parę fragmentów, które bardzo chciałam zostawić na pamiątkę dla nas, dla mojej rodziny z okazji przedstawienia na Dzień Mamy i Taty u Kubusia w przedszkolu. Słuchajcie, to były piękne chwile, dla mnie magiczne, dla Pawła również. Bardzo, bardzo miły czas. No i pogoda dopisała. Także kochani, ja się z Wami widzę w następnych filmach, a Was zapraszam do obejrzenia.
Chciałam Wam pokazać, że jestem w całości ubrana w lumpa, oprócz nerki, sandały, spodenki i koszula. I idziemy właśnie na uroczystość z okazji Dnia Mamy i Taty do przedszkola, do Kubusia.
Idziemy, idziemy, idziemy. Dobra, bo ludzie patrzą jak na wariata. Rozłączam się, a ona do was wróci.
Dziś bardzo serdecznie rodziców witamy i grzecznie z szacunkiem nisko się kłaniamy. Dziś dla Was, kochani, niespodziankę mamy. W sposób magiczny w czasie się cofamy. Pokażemy wszystkim, jak to dawniej było i czego się dzieci po domach uczyło. Dziś teatr w naszym wykonaniu, piękna strada prawie pęka szwach. Goście się do mnie rozciekają, do spóźnionych stali nawet ja. A ja śpiewam przy szkolnej scenie, teatrzyku swoją rolę gram. Nasza pani źle celem, obiecuję wszystko siebie dam. Pukają, pukają, już panienko, pukają, pukają, już panienko. Każdy ojciec uczył syna na koń wsiadać, a nie jeden także i szabelką władać. Gdy chłopcy dorośli, pięknie wyglądali, gdy konno w mundurach tak przez wieś jechali.
Gdy kamyki budujemy, z tatą jest radośnie, gdy powstaje płotek z desek. Z tatą jest radośnie, gdy dostaje budę piesek. Coś zbuduje i przykręci, pomaluje, wyszlifuje. On naprawi, zreperuje, bo zwyczajnie majsterkuje. Coś zbuduje i przykręci, pomaluje, wyszlifuje. On naprawi, zreperuje, bo zwyczajnie majsterkuje. W pracy, na spacerze i w podróży mówię wam. Szybko chodzi na obcasach, biega za to w adidasach. Mamo, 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 tato, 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 moje życie mam dzięki wam. Mamo, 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 tato, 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 moje życie mam dzięki wam. Mamo, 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 tato, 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 moje życie mam dzięki wam.
Ojej, to magiczny klej, ojej, ojej, to magiczny klej, ojej, ojej, to magiczny klej, ojej.
O mały włos bym zapomniała. Oczywiście wszystkiego najlepszego dla Was, mamuśki, no i dla mnie też. Z okazji naszego święta, Dnia Mamy oczywiście.